Witam Państwa serdecznie na 19. Forum Funduszy. To wydarzenie, które stawia przed nami pytanie o przyszłość rynku funduszy inwestycyjnych, ale też szerzej, przyszłość całego polskiego rynku kapitałowego. Zaczynamy od kwestii, które mieliście Państwo okazję zobaczyć w filmie. Jak przejście od oszczędzania do inwestowania może stać się realną zmianą w Polsce? Świadomość, edukacja i zaufanie to elementy, które są niezbędne, aby osiągnąć ten cel. Wiemy, że nie ma jednego rozwiązania, ale musimy wspólnie działać, aby zbudować bardziej transparentny, odpowiedzialny i dostępny rynek inwestycyjny, który będzie wspierał Polaków w podejmowaniu decyzji finansowych. Fundusze to tylko jeden z elementów tego rynku, którego celem jest umożliwienie inwestycji na dłuższą metę, a nie tylko na jedną transakcję jednorazową. W tym kontekście nasze Forum Funduszy to miejsce, gdzie będziemy omawiać wyzwania regulacyjne, makroekonomiczne oraz te związane z cyfryzacją i szerzej rozumianą transformacją.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać w tym wyjątkowym gronie. Jak pokazują dane, tylko 13% Polaków oszczędzając inwestuje swoje środki w aktywa na rynku kapitałowym, podczas gdy średnia unijna wynosi 39%, czyli trzykrotnie więcej. Zgodzimy się z tym, że to jest na pewno ogromny, ogromny potencjał, ale także wyzwanie. Jak zmienić ten stan rzeczy? Jak przekonać Polaków, że inwestowanie w fundusze czy inne instrumenty na rynku kapitałowym nie jest tylko dla wąskiej grupy ekspertów czy bogatych inwestorów? Między innymi na to pytanie będziemy starali się odpowiedzieć przez najbliższe 2 dni. Będziemy omawiać wyzwania związane z geopolityką, regulacjami, zmieniającym się krajobrazem technologicznym. Pytanie brzmi, jak rynek kapitałowy, w tym fundusze inwestycyjne, może aktywnie uczestniczyć w finansowaniu nowej gospodarki, która będzie musiała stawić czoła nie tylko wyzwaniom technologicznym, ale także tym związanym z zieloną transformacją.
Te liczby, które Państwo widzicie, są nam wszystkim bardzo dobrze znane. Ale co zrobimy, aby zmienić tę sytuację? Jak sprawić, by rynek kapitałowy stał się motorem napędowym do nowoczesnej gospodarki? Jakie zmiany w komunikacji, regulacjach, produktach inwestycyjnych są niezbędne, aby inwestowanie stało się intuicyjne i dostępne dla każdego Polaka? To pytania, które stawiamy sobie na te 2 dni.
I pamiętajmy, że przed nami jest fundamentalna przebudowa modelu gospodarczego i społecznego. To nie tylko zmiany na poziomie technologicznym, ale także regulacji i w ogóle podejścia do inwestycji jako takich. W związku z tym, jakie jest miejsce sektora publicznego w tej transformacji i jej finansowaniu, a jaka jest rola sektora prywatnego? Jakie instrumenty kapitałowe są nam potrzebne, aby wspierać te zmiany? I jak mamy w tym procesie aktywnie uczestniczyć, my wszyscy tu obecni, aby zbudować zaufanie do rynku kapitałowego?
My jako profesjonaliści jesteśmy przekonani, że musimy podjąć odpowiedzialność za przyszłość rynku kapitałowego i wykorzystać forum funduszy jako przestrzeń do szukania rozwiązań, które będą sprzyjać jego rozwojowi i wzrostowi zaangażowania Polaków w inwestowanie. Zostawiamy Państwa z pytaniem, co my, eksperci, z tym zrobimy?
Co my, eksperci, z tym zrobimy?